W Zielonej Górze karne. trzy trzy po stu dwudziestu minutach po tam kibice Widzewa. Po dziewięćdziesięciu minutach dwa do dwóch. Do przerwy było jeden zero. Po dziewięćdziesięciu minutach dwa do dwóch. Po stu dwudziestu trzy do trzech. Fatalna postawa Widzewa.
Strzeli, strzeli, strzeli! Strzeli, strzeli! Na sto procent! Na sto procent! Na sto jeden nawet. Dobrze, pójdźcie to jeszcze. Cicho tam! Cicho tam! Karta, karta, patrz, zaraz was uspokoimy tym strzałem, patrzcie.
Karnych po jeden.
Let's go, Lechia, let's go! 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 Let's go!
dwa do jednego dla Widzewa. Gdzieś kiedyś czytałem, że sześćdziesiąt do czterdziestu badania były robione, że sześćdziesiąt do czterdziestu procent częściej wygrywają karne ci, którzy pierwsi wykonują jedenastkę. No zobaczymy, jak będzie tym razem. dwa do dwóch. Łukowski. I trzy do dwóch.
O ja karne robią! O, to ja się zaraz pokażę. Ej, ale ten łysy niech strzela, bo...
Ej, Młodzik, Młodzik, Młodzik. Ale ten to akurat dobry dwadzieścia jeden. To na pewno strzeli. On to akurat dobry. Nowy zależy.
No. Po trzy. Tak jak po stu dwudziestu minutach. Żywo. Dobrze, cztery do trzech.
O, tak, tak, jest! Jest! Strzela! Lechia! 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 A ja mam a ja mam to. Ale pytanie! Nie!
O, cztery do trzech. Kibice Widzewa się cieszą. Jest cztery do trzech. Obronił Krzywański. No i teraz Widzew strzel Alvarez. Jeszcze coś sprawdza sędzia. Jest ok. Fran, strzelasz. Jest. Wygraliśmy, awansowaliśmy. To, co powinniśmy zrobić w normalnym czasie, to... Ojejku. No dobrze, za to gramy dalej.